Idziemy zbierać zioła! A nie, nie ten odcinek. Idziemy szukać kamieni ogniskujących dla Satura... Wow, co to jest? Drakrot? Ciekawe, do czego to służy. Kurde, musiałbym kiedyś zostać alchemikiem w Gothicu 1. Nigdy nie zostałem. W sumie nawet nie wiem, czy chcę. Wow, zębacze! Ja nie wiem, czy one są dobre, bo nie pamiętam. Cholera. Zauważyły mnie. To zły znak. O, idą. To gorszy znak. Są ostrożne. Cholera. No wow, wow, ja im nie zawsze coś biję. To nie jest dobrze. To jest bardzo źle. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. No zostaw mnie. Kurde, dostaję po dupie. Co jest z nimi? Ja pierdzielę. Toż to jest niebezpieczne zwierzę. Cholera. No niedobrze, trzeba... Mamy dużo punktów nauki, trzeba byłoby się nauczyć tego, podszkolić w sile, bo nie bijemy tym zębaczom zawsze, za każdym razem. Ale teraz już, o nie, teraz już wyszedłem z tego nowego obozu, nie chce mi się wracać do niego. Idziemy na razie tak. No spokojnie! No kurde, jak mnie to wkurza. Że ja im zawsze nie biję. Jakie one są w ogóle... Wow, ale krytyk. Jakie one są w ogóle agresywne. A niby ostrożne. <clears throat> Niby ostrożne, a agresywne. Tutaj jest chyba... Nie, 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 nie. Ja tam nie wchodzę. O nie, zaczyna padać deszcz. Dobra, udajemy się do tego miejsca, gdzie powinien być kamień ogniskujący. Zaraz wam zresztą znowu pokażę tą mapę. No co jest? Nie mogę. No. Tutaj najbliżej nowego obozu. O, właśnie widzicie gdzie. Już się do tego miejsca zbliżamy. I dobrze. Mam nadzieję, że nie spotkamy tutaj nic już. Wow! Co to, cieniostwór jest? A, bo tutaj Milten z nim walczy. Nieźle, Milten! Ogar. O Jezu.
Witaj, Milten.
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie powiadomił mnie o twoich niezwykłych czynach. Jestem pod wrażeniem. Stałeś się bardzo potężny.
Robię, co mogę.
Ach, zawsze skromny, co?
No, tak.
Co tu robisz?
Niedaleko stąd leży starożytny kamienny krąg. W jego centrum znajduje się wejście do podziemnej komory.
Jakiś rodzaj grobowca?
Tak, coś w tym rodzaju. W tym grobowcu znajduje się przedmiot, który chciałbym zdobyć.
Szukam kamienia.
Szukam kamienia ogniskującego. Powinien gdzieś tam być.
Wygląda na to, że obydwaj szukamy czegoś w tym samym miejscu.
Dlaczego nie zejdziesz do grobowca i nie zabierzesz tego, czego szukasz?
Och, to długa historia. Musiałbym zanudzać cię opowieścią o bardzo dawnych czasach.
Śmiało, nigdzie mi się nie śpieszy.
No dobrze, po utworzeniu magicznej bariery, która stała się naszym wspólnym więzieniem, jeden z magów zamknął pod ziemią potężny artefakt.
Czyżbyś mówił o jednym z 5 kamieni ogniskujących?
Dokładnie. A więc znasz już historię pięciu kamieni?
Tylko mi nie mów, że ty też szukasz tego kamienia.
No tak.
Nie, nie interesuje mnie kamień ogniskujący. Szukam pewnego talizmanu orków.
Artefakt jest w jakiś sposób chroniony?
Tak, strzeże go potężne zaklęcie. Pierwszy rabuś, który spróbuje go zabrać, będzie przeklęty i zostanie skazany na wieczną egzystencję jako ożywieniec. Od tej pory po wsze czasy sam stanie się strażnikiem kamienia, który próbował ukraść.
Czy istnieje jakiś sposób na uniknięcie klątwy?
To już nie będzie potrzebne. Kilka lat temu jeden z magnatów polujący dla rozrywki na orków <laughs> okazał się na tyle bezmyślny, że zszedł do grobowca. Teraz on jest strażnikiem spoczywających pod ziemią skarbów.
Co jest ciekawe, że ktoś sobie dla zabawy polował na orki. Odważny gość, kurde.
A co z twoim talizmanem?
Jestem przekonany, że jego poprzedni właściciel wykorzystywał go do ochrony przed rozwścieczonymi orkami. Jeśli mam rację, ten talizman może się okazać niezwykle przydatny.
No, dasz mi go? <laughs> Nie no.
Zatem powinniśmy wspólnie przeszukać ten grobowiec. Ty znajdziesz swój talizman, a ja mój kamień ogniskujący.
W porządku, ale jest pewien mały problem.
Problem?
Tak, strażnik podziemnej krypty.
A nie można go po prostu posiekać na drobne kawałeczki?
To nie będzie takie proste. Ten ożywieniec zdaje się być niezwykle odporny na działanie zwykłego oręża.
Niech zgadnę, pewnie masz jakiś plan, jak go pokonać, tak?
No cóż, mam pewien plan, ale nie jestem w stanie sam go wykonać.
Ponieważ...
Zamieniam się w słuch.
Mam przy sobie magiczny zwój z niezwykle potężnym zaklęciem. To zaklęcie natychmiast niszczy wszystkich ożywieńców znajdujących się w okolicy.
Nice.
Zatem dostanie się do grobowca powinno być dziecinnie proste, prawda?
Niezupełnie. Obawiam się, że nasz przeklęty strażnik nie jest już sam. Wygląda na to, że rabusie, którzy przyszli po nim, mieli równie mało szczęścia, co on sam. Pewnego razu zszedłem na dół i mało brakowało, a postradałbym życie. Jeden człowiek nie sprosta wszystkim przeciwnikom.
No dobra.
Daj mi ten magiczny zwój i razem zajmiemy się tymi ożywieńcami.
Ha, miałem nadzieję, że to powie. Niestety mam tylko jeden zwój. Wykorzystaj go przeciw strażnikowi. Pozostałe ożywieńce można zabić zwykle.
Rozumiem. No dobrze, którędy do tego
Chodź za mną.
Dobra, mam nadzieję, że się uda. Tutaj, ja to miejsce skądś kojarzę. Czy my tutaj nie byliśmy w Gothicu 2? Musieliśmy tędy przechodzić.
No i jesteśmy. Ten tunel prowadzi wprost do grobowca.
Zatem ruszajmy. Pora złożyć wizytę strażnikom.
Poczekaj. Nie tak szybko. Po pierwsze, stamtąd jakieś dziwne dźwięki się wydobywają. Śmierć ożywieńców to chyba to. Dobra, zróbmy to. Halo? To on! Haha! O, o. Nie przemyślałem dalszej części planu. <laughs> Walczenia ze szkieletami. O, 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 nie, nie, nie! Nie, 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 nie. Nie tak to miało wyglądać. Ja, ona, kurde. Powinien się Milten nimi zająć, a nie ja. Ja zniszczyłem tego nadzorcę, to było moje główne zadanie. Jeżeli chodzi o resztę, to Milten powinien. Dajesz radę! Wygląda na to, że daje radę. Czemu walisz ogniem w nie? Znaczy nie, no rób jak chcesz, nie? W końcu jesteś magiem ognia. Chciałbym ci jakoś pomóc. Spróbuję. Ha! Dostał. O. Kolejny dostał. No nie ruszać się. Słuchaj, Milten, jakby one tak nie biegały, to już by ich nie było. Mówię ci. Ale widzę, że jesteś naszym tankiem i bardzo dobrze. No stop! Ja pierdzielę! No czemu tak biegacie? Ja rozumiem, że ciężej trafić, ale... A, easy. Nie no, nie chce mi się tego zbierać. Dobra, ja pozwolisz, że przeszukam to jako pierwszy. That's it.
O, klucz. O, talizman orków, proszę. Ej, ej, ej!
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman.
Ale jeszcze nie znalazłem tego, co ja szukam.
Proszę, weź go. Taka była umowa.
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapominam o ludziach, którzy mi pomogli. Wrócę teraz do starego obozu. Może tam się jeszcze kiedyś spotkamy.
Trzymaj się. Ja przeszukam te kufry. No proszę, kamień ogniskujący, więc jeszcze chyba 3? Tak, 3. Ja mam rozumieć, że ten... O, shit. Easy. Mam rozumieć... Kurde! Cenne rzeczy w takiej skrzyni. Mam rozumieć, że ten... To był magnat? Ten, no to, no nieważne. Polował sobie z tym talizmanem na orku. Cholerny gość! To chory umysł jest. Wrócimy stąd jakoś bezpiecznie. Okej, nasz następny przystanek. Zobaczmy na mapę. No gdzie ta mapa? Nasz następny przystanek. Na końcu pójdziemy do tej kamiennej fortecy. Teraz idziemy tam w mniej więcej lewy górny róg. Ja robię cięcie i tam dojdę. Czuję, że jestem blisko już, więc... Miałem kilka problemów po drodze. Znaczy wiele potworów. O nie! Czemu wy? Ja chcę was obejść. Co tam dalej jest? Też zębacz? No, walcie się. Kurde, nie. Ja przez was przebiegam. Jak ja nie lubię zębaczy. To jest... Kurczę, no. Możecie mnie spróbować dogonić, ale wątpię, że wam się uda, więc lepiej nie próbujcie. O, Diego! Diego, czy to ty? Goni mnie stado zębaczy! Miło by było, jakbyś mi pomógł. Uuu, nieźle, Diego. Będę stał i cię osłaniał. Znaczy, to ty mnie... Nie wiem, osłaniajmy się nawzajem. Aha! Aha, o. Zostawić Diego w spokoju, zębacze. Ha, ha, ha. To jest dobry sposób na zębacze. Witaj, Diego.
Hej! Myślałem, że już nie żyjesz.
Parę razy też mi się tak wydawało.
Ej, ej! Tak nieraz... W Gothicu 2 też tak powiedziałeś.
Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Słyszałem, że miałeś swój wkład w wielkie przywołanie.
Tam taki malutki wkład.
Widzę, że jesteś świetnie poinformowany.
Lepiej niż myślisz.
Teraz szukasz kamienia ogniskującego?
Skąd ty to wszystko wiesz, no?
Tak, powinien być gdzieś w pobliżu.
Wiem, gdzie go można znaleźć. Jest tylko jeden problem.
Rozumiem. Czego chcesz?
Widzę, że szybko się uczysz, ale nie o to mi chodziło.
Nie, więc cóż to za problem?
O, to całe 3 tony problemów.
Ha?
Chodźmy. Za chwilę sam zobaczysz.
No okej. Ruszajmy więc. Gobliny? A nie, ja wiem, co tutaj będzie. O, teraz pamiętam. To nie chodzi o gobliny wojowniki wcale. Shit. Jak ja nie lubię walczyć z goblinami. Yeah, ale... Co są te 3 tony problemu? No, nie ruszaj. Ej, ej, on tutaj idzie! Czy ty w niego strzeliłeś? Ciebie pogięło! Już po nas! Diego, ratuj! Ej, bo tak nie miało być. Dobra, zajmij się nim. A ja zrobię to, co powinno być zrobione. Zmniejszenie potwora. <laughs> Dobrze wiecie, jak to działa, nie? Daj mi go zabić.
Po lewej stronie tego kanionu znajdziesz wejście do jaskini, która prowadzi...
Wszystko jasne. Jednak najpierw musimy się jakoś pozbyć tamtego bydlaka.
Już to zrobiliśmy, jakby nie podszedł.
Spróbuj ściągnąć.
No. Dobra. Jest, wygrałem! Już. Udało mi się, Diego. Już wcześniej.
To było niesamowite. Niezły jesteś. Teraz możesz iść po kamień ognisk. Ja dopilnuję, żebyśmy nie mieli już więcej niemiłych niespodzianek.
Miło. Czekajcie, bo ja to muszę jakoś chyba otworzyć, bo tam jest ta... Tam było, pamiętam, zamknięte przejście. Trzeba... Kołowrot się Jak się zaciął.
Kołowrót chyba się zaciął.
No, zauważyłem!
Czekaj, może uda mi się go naprawić.
Oby.
Czego szukasz na ziemi? Ty masz naprawiać coś. Udało się?
No, to teraz powinno działać.
Jest złota rączka, kurde. Wow! Miałeś pilnować tyłów! Kiepsko wykonujesz swoją robotę. Właśnie zaatakowały nas trzy gobliny. Zdejmij go! Siema. Jak ty pilnujesz tyłów? I ty tam idziesz ze mną? Hej, fajnie. Dawaj. Myślałem, że będę musiał sam tam wejść. Aha, muszę sam tam wejść.
Idź po kamień.
Czekam na ciebie, a nie możesz iść ze mną. Co to byłby za problem? Ja nie mogę. No nie, nie podoba mi się to miejsce. Nie, wiedziałem, że tutaj będą harpie. To są najgorsze potwory chyba w Gothicu. No jak ja ich nie lubię. Tak ciężko je trafić. Jeszcze na dodatek zajebiście. Kurde. Żeśmy trafili. Fajne. No, przestańcie się ruszać. Nie, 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 nie. Diego! Przestańcie się tak śmiać. To jeszcze jeden powód, żeby ich nienawidzić. Ła. Diego, pomóż mi. No ja padnę zaraz. Ja zbiegam na dół. Jak chcecie, możecie mnie gonić. Na dole jest Diego, wam pokażę. Śmieszy was to? Mnie nie za bardzo. Ej, ej, ej! Przepraszam. Bardzo, ale nie było w umowie tego, że schodzicie tu. Dzięki, Diego. Jak widzisz, mam tam kilka problemów. Kurde, robi się ciemno, no. Nie. To niedobrze. Hehehe. Znowu ja. To jest. Żałujecie, że mnie tu spotkałeś. Ha, ha, ha. Too easy. No dobra, nie było tak easy. Dobra. Jeszcze dwa kamienie ogniskujące, które zdobędziemy chyba w następnym odcinku.
Dobra, Diego. A po co ty tutaj przyszedłeś tak właściwie?
Widzę, że znalazłeś kamień. Świetnie! Chyba powinienem znowu zajrzeć do starego obozu. Powodzenia!
Dzięki.
Nie daj się zabić.
Jeszcze się zobaczymy.
Na razie.
Trzymaj się.
A więc mamy już ogólnie 3 kamienie, 3 z 5. Jeden ma Saturas, 2 mamy my i dwóch jeszcze nie znaleźliśmy. I znajdziemy je w kolejnym odcinku. Ten następny odcinek zacznę gdzieś niedaleko właśnie tego kamienia. Czwartego. Co tutaj jest tak właściwie? Tutaj chyba nigdy nie byłem. Czy to... Nie. Nie, to nie ma sensu, co tutaj jest. O! Bandyci! Diego! Diego! Co za Ła! Frajer. Jak do ciebie podejdę, to ci nogi z dupy powyrywam. Obiecuję. Okej. Ja wam pokażę, jak to się robi. Ja wam pokażę, jak się walczy z takimi... Myślisz, że kim jesteś, że możesz mnie tak atakować? Jest was tutaj więcej. Sam tutaj? Nie, to niemożliwe. Dokąd ta ścieżka prowadzi? Ej, tam jest jeden na wieży! I on do mnie strzela! Holy fuck! O nie. Przepraszam, poddaję się. Nie, ja się tak nie bawię. Idę stąd. Tam jest ich chyba z 10! Wow, w nogi teraz uciekasz, bo nie masz łuku, tak? Dobra, więc zobaczymy się w następnym odcinku obok już tego kamienia ogniskującego, kolejnego. Jak się podobało, to nie zapomnijcie zalajkować. Zapraszam do oglądania Operation Flashpoint Resistance, mojego drugiego zagrajmy i do zobaczenia już wkrótce. Nara.